Czy lecimy po bandzie? Muszę to zrobić. Ogórki, bo było pełno ogórki. Gyros klasyka. Tu jest pasta, taka trochę pomidory, trochę takiej już lekko zgniłej. Można powiedzieć cukinii, ale nic się nie marnuje. Patrzcie, co tutaj mamy. Tutaj mamy tak, to jest działka. Widzicie taką paprykę? No to się odkroi. To jest małe jalapeno. To jest, to też się odkroi. To jest peperona. A to jest pomidorek działkowy, piękny, cudowny, mały. One dojrzewają. Tutaj mamy jeszcze pomidorek działkowy. Tutaj jeszcze się bawimy na całego, niczym ludzie sukcesu, ludzie prawdy. W dzisiejszych czasach, skomplikowanych czasach. A patrzcie, jakie pomidorki. To będzie z halloumim. Patrzcie na tego malucha, on się uśmiecha do was. Mówi dzień dobry, nie przejmujcie się, będzie wszystko ok. Dobra. Jeżeli mówimy o gyrosie, to oczywiście karkówka. Przyprawa do gyrosa prosto z Manhattanu, od człowieka sukcesu, taki gościu, co sprzedaje przyprawy niczym Turcja, Indie, Iran, Pakistan. Czy idziemy w kierunku właśnie tych krajów? Mam nadzieję, że nie. Mimo tej całej tam kolorowości, różnych tańców i fajnych przypraw. Big time. Proszę Państwa, gyros. Robimy mięsko karkowe, tą przyprawę, cebula, czosnek, te papryki, trochę pomidora i marynujemy, będzie dobrze. Słuchajcie, wiem, że się powtarzam, ale wybaczcie staremu człowiekowi w zasadzie już, bo żarty się skończyły, ale ja wciąż jestem na powierzchni. Proszę Państwa! Żartowałem. Oczywiście, że jestem na powierzchni. Patrzcie na to! To jest przyprawa gyros prosto z rynku, to są inne przyprawy. Widzicie? No i tutaj tak. Olej, sól, pieprz, kmin rzymski, trochę octu jabłkowego, cebula, dużo cebuli, czosnek, to papryki, trochę pomidora, to wymieszam. Trochę tak Turcja, ale gyros oczywiście to Grecja. Dodam dość sporo tej przyprawy gyrosowej, kurczakowej nie. Chociaż ja wiem, to jest karkówka wieprzowa. Tylko z Dino mięso. 2 godziny czekałem rano na świeżyznę. Poza tym Dino chyba się posłuchał, bo już jest normalny jogurt grecki również w Dino. Ci, co oglądają filmy, wiedzą, o co chodzi, także polecam jogurt grecki w Dino. Wiecie, że jestem człowiekiem sukcesu. Zrobiłem gyros, on się marynuje, czeka. Będzie piękny, będzie cudowny. Jest dużo roboty, ale te przetwory pozwolą mi przetrwać jesień i zimę. Mam nadzieję, że wam też i że będzie coraz lepiej. Trzeba to odwrócić ten trend.
Sterują nami pazerność i strach. Ale spróbujmy to odwrócić. Cacyki z własnych ogórków, szklarniowych ogórków ze szklarni, to już się likwiduje. Patrzcie naprawdę szklarniowego ogórka. Szklarniowy ogórek prawdy, innego systemu, innego podejścia do tematu. Trzeba go umyć, zetrzeć, posolić, odstawić, odcisnąć, doprawić, pobawić się ze skórą. Biorę to takie, no wiecie jak wygląda. Czy on jest jakby, no wygląda, nie wiem czy by go sprzedali w warzywniaku, ale on jest czyściutki. On, nie wiem czy te nasionka są czyściutkie, czy wszystko jest czyściutkie, w sensie wiadomo, że ty kupujesz jakieś może genetycznie, nie wiem. Czy się tym przejmuję? Szczerze? Nie. Fajny ogórek. Właśnie takie to są, no takie już to było zbieranina, nie? Liczy się smak, ktoś by mógł powiedzieć, chociaż no właśnie, tutaj smak, bo wygląd też może mieć swoje plusy.
Nie, bo dawniej.
Kicia! Mały. To jest kotek czy kotka? Kotek.
To jest kiciuś, przecież daj mu kiełbasę, no kiełbasę.
Kiciuś. Tak, kichnął sobie mały. Kiciuś. A zje? Może tą rybę, co?
No, coś mu to kwaśne mu smakuje.
Nie, bo ocet jest, żeby tam nie ten.
No liże, tak.
Kiciuś. Po raz kolejny robimy gyro, czyli karkówka, cebula, trochę papryki dodałem, pomidora, przyprawy, tylko trochę oliwy, niedużo, sól, pieprz, kmin rzymski i przyprawa specjalna gyrosowa z Manhattanu. Upieczemy, przykryjemy, zobaczymy. No tego jeszcze nie było, żebym... Ja zazwyczaj to w żeliwie, zresztą pamiętacie, a teraz przykryję tak jako krasa. I popieczemy na 180, ja wiem, co najmniej z godzinkę. Później będziemy dopiekać, ale później się już bawimy z frytkami. Tak wygląda upieczony gyro, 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 gyro. Pod folią aluminiową. Patrzcie na te sosy. Później to wchodzi na patelnię, bawimy się dalej do frytek i cacykiego.
Zobacz.
Ale zajebiste.
No, tak. Zobacz. To ja pójdę naleję tego. No.
A ja specjalnie mówiłam, poczekaj, aż Bartek przyjedzie, to Bartek z tobą pojedzie, będzie filmik nagrać.
No to ja kręciłem, czekałem.
Tak.
Ale nie kręciłeś filmu.
No ja kręciłem, jak ja byłem sam. Jak... Już wiem, gdzie on mieszka, bo jeszcze.
Ale piękna papryka.
No. I teraz to tak się robi właśnie.
A tam też taka, ja też taką mam.
Tak, to sobie te różne odmiany.
To jest feferona.
Tak, to jest...
To trochę chiliego widzę.
O, ta jest ostra, ta jest ostra, ta nie jest ostra.
No i ta jest ostra. Ta jest nie.
Ta jest taka, wiesz, okrągła. Ta jest ta, co w sklepie takie czerwone sprzedają, te duże.
No.
Tylko to zielona jeszcze jest, ona też dojrzeje.
No. No.
To papryki jeszcze na polu jest czerwone, nie?
Ja Ale piękne.
Taki boczuś.
O. Wiesz, on tu piecze, chwileczkę zabiera, stoi i on zadowolony jest, każdy zadowolony.
Sam se poje jeszcze, bo on taki dalej gruby.
Tak, no jak rzeźnik może być inny?
Zosia, gdzie siadasz?
A ja tu, na wylocie.
Bartek jak ten, jak filmuje.
On pilnuje, żeby nie podchodzić swojej damy.
Domowy gyrosik, klasyka. Jestem zły, bo mi nie wyszło jalapeno.